Witam Was bardzo serdecznie na kanale Old Bike Restorations. Podobno Albert Einstein powiedział kiedyś: życie jest jak jazda na rowerze. Aby otrzymać równowagę, musisz wciąż poruszać się naprzód. Jak widać, Albert Einstein jeździł na rowerze i sprawiało mu to ogromną radochę. Zobaczymy, czy inni znani ludzie również korzystali z tego wyjątkowego środka lokomocji. Yoko Ono i John Lennon w czasie swojego miesiąca miodowego, który spędzili w łóżku w hotelu Hilton w Amsterdamie w ramach protestu przeciwko wojnie w Wietnamie, a był to 69 rok, również wykorzystali biały rower jako element wyrazu artystycznego. Chociaż na nim nie jeździli, to jeździli na innych rowerach. Tutaj piękne zdjęcie Johna Lennona i Yoko Ono z jednej z nowojorskich uliczek. John Lennon na pięknym, klasycznym rowerze typu Touring, Yoko Ono na jakiejś damce. Wspaniały nowojorski klimat tego zdjęcia. Skoro już wiemy, na czym jeździł król rock'n'rolla tamtych czasów, to zobaczmy, na czym jeździł król popu w nieco późniejszym okresie. Tak, ten miły, sympatyczny, uśmiechnięty chłopczyk na tej kolarzówce to jest, proszę Państwa, Michael Jackson w latach swojego dzieciństwa i młodości. Przeszukując czeluście internetu w poszukiwaniu zdjęć do tego filmu, nie mogłem znaleźć żadnego zdjęcia królowej rock'n'rolla na rowerze, czyli Freddiego Mercury'ego, ale przy okazji natknąłem się na bardzo ciekawą historię dotyczącą kręcenia teledysku do piosenki Bicycle Race. Nie wiem, czy wiecie, ale do kręcenia tego teledysku zaangażowanych zostało 56 modelek, pięknych młodych dziewczyn, które nago jeździły na rowerach po torze rowerowym na stadionie Wimbledon. Niestety cenzura zabroniła puszczenia teledysku w oryginalnej wersji. Zdjęcia zostały zamazane, tak żeby nie było widać, że dziewczyny są nago. I no nawet okładka singla musiała być ocenzurowana, bo oryginalnie miała wyglądać tak. Natomiast cenzura w sposób okropny po prostu spowodowała, że ostatecznie do druku i do sprzedaży okładka singla wyglądała tak. Co ciekawe, firma, od której wypożyczono rowery do nakręcenia tego teledysku, jak się dowiedziała, jak to wyglądało, to zażądała od producenta teledysku wymiany wszystkich siodełek rowerowych, na których jeździły dziewczyny, na nowe, oczywiście na koszt producenta. Skoro już mówimy o królach i królowych muzyki, no to oczywiście nie może zabraknąć króla wszechczasów, czyli Elvisa, który tutaj moim zdaniem na jakiejś takiej fajnej, kultowej elektrze pomyka sobie przez miasto.
Kojarzycie piosenkę Last Christmas zespołu Wham, w skład którego wchodził George Michael? Tak, chłopaki też jeździły na rowerach. Tu mam prawdziwą gratkę dla miłośników tej znanej piosenkarki. Ciekawe, czy ją poznacie. To jest zdjęcie zrobione we wczesnych latach 90. i trzeba przyznać, że no, nieźle się prezentuje stylowo, a ciężko było dobrze wyglądać na rowerze szosowym w tych wszystkich kolorowych lajkrach w latach 90. Tak, o, no tu już widać chyba dokładniej, kto pomyka zawodowo na kolarzówce. Nie kto inny, a sama Madonna. Na rowerze, i to nie byle jakim, bo to jest chyba jakieś fixie albo single speed, przemieszcza się po ulicach Los Angeles gwiazda serialu Przyjaciele Jennifer Aniston. Na czym jeździ Dustin Hoffman? Dustin Hoffman jeździ na składaczku. Ha, jak dla mnie wygląda to na Wigry 3. Ale nie on jeden jest wielbicielem małych rowerów składanych do miasta. Zobaczcie, tutaj na kultowym rowerze marki Brompton pomyka Clive Owen, który chyba w ogóle lubi te rowery, bo ma co najmniej dwa. Tam był niebieski, tu jest czerwony. Wielbicielem tej marki jest również James May, gwiazdor angielskiego programu Top Gear. To jest w ogóle typowa angielska marka. No, następnego zdjęcia chyba nie muszę komentować. Trudno o bardziej angielskie. Fajną ewolucję Arnolda Schwarzeneggera jako rowerzysty pokazuje seria kolejnych zdjęć. Zaczynał od kolarzówki na cienkich kółkach. Potem wraz z wiekiem przerzucił się na górala na nieco grubszej oponie, by na końcu skończyć na fatbike'u, zresztą wielce stylowym i to w dodatku zasilanym energią elektryczną. Fajnie, że wciąż jeździ. W końcu gość ma 75 lat. A inni twardziele? Bruce Willis wybrał rower miejski i wygląda, że jest bardzo z tego wyboru zadowolony. Will Smith również pomyka na czymś na kształt roweru miejskiego, a Leonardo DiCaprio ponownie rower miejski z wypożyczalni. Czy James Bond jeździł na rowerze? A jakże, najpierw w samym podkoszulku, potem już w koszuli z krawatem, a pod koniec pięknie w pełnym garniturze, mega stylowo. Ciekawa historia wiąże się z przygodą rowerową Matta Damona. Wystąpił on w wyścigu charytatywnym na dystansie chyba 76 mil ze swoim bratem na rowerze typu tandem. I z tego, co wyczytałem, chłopaki z trudem dojechały do mety, bo wyścig nie był wcale taki prosty, a w dodatku na ostatnich 10 kilometrach zacięła im się przerzutka i właściwie zostali z jednym biegiem tylko. Ale dali radę. O, a tutaj Brad Pitt na rowerze oczywiście z fajką. Nie wiem, skąd się wziął. A tego młodzieńca poznajecie? Tak, to właśnie on, Tom Hanks. Tu już na jakimś fajniejszym rowerze.
O, Leonardo DiCaprio znów na miejskim rowerze. A tu Kevin Bacon. I słuchajcie, nie jest to zdjęcie pstryknięte mu gdzieś na ulicy, tylko to są kadry z filmu Quicksilver, w którym Kevin Bacon gra maklera, który na skutek ryzykownej transakcji traci cały swój majątek i majątek swojej najbliższej rodziny i rozczarowany całą tą sytuacją postanawia zostać kurierem rowerowym i no, walczy z bandziorami, poznaje nowych przyjaciół, zakochuje się. No, taka historia, fajne sceny rowerowe, fabuła trochę naiwna, ale dla wielbicieli rowerów myślę, że warto obejrzeć. Dla wielbicieli Jamesa Bonda jeszcze jedno zdjęcie, tym razem Daniel Craig przy wielkim kole. A tutaj znów książę Karol na elektryku w pełnym garniturze. Tak, John Travolta również nie tylko jeździł na rowerze, ale uwielbiał się z rowerem fotografować.
Kolejne zdjęcie przedstawia jednego z moich ulubionych amerykańskich aktorów, Billa Murraya, na rowerze, którego chyba sobie nie kupił. A na kolejnym zdjęciu Paul McCartney.
I kolejny Angol, Hugh Grant. A czy panie też jeżdżą na rowerach i lubią się na nich fotografować? No tutaj, jak widzicie, Marilyn Monroe nie wygląda na zachwyconą. Wygląda, jakby na tym rowerze walczyła o życie. I chyba faktycznie tak było, no bo ostatecznie zsiadła i postanowiła go prowadzić. Mało stylowo i seksownie wyglądała na rowerze. Być może miała problem z utrzymaniem równowagi. Co innego polska gwiazda Małgorzata Socha, która kupiła sobie turbo wypasiony rower Trek Domane i wygląda na to, że z wyboru jest bardzo zadowolona. I na koniec jedna z moich ulubionych aktorek, Monica Bellucci, która uznała, że wykorzysta rower wyłącznie jako eksponat do zapozowania do bardzo fajnego zdjęcia.
Jeżeli podobał Wam się ten film, taki mniej techniczny, a bardziej z przymrużeniem oka, to zalajkujcie i napiszcie w komentarzach, że film był fajny, to nagram jeszcze coś w tym stylu.